Dzień dobry, Anna Radziszewska, Medycyna Kwantowa. Zapraszam na film, jak SCIO, urządzenie oparte o technologię biofeedbacku i biorezonansu, jakie rozwiązania oferuje w leczeniu bólu. Kiedyś uważano, że ból, szczególnie związany z narządami ruchu, bóle kręgosłupa, zwyrodnienie, zwyrodnienia stawów, bóle mięśni dotyczą głównie osób starszych. Natomiast teraz coraz więcej młodych osób zmaga się z bólem. Badanie i terapie za pomocą urządzenia SCIO mogą być przeprowadzone w gabinecie lub online. Pamiętaj, że jeżeli dotyka Cię ból, nie jesteś sam. Ja tutaj jestem, aby słuchać i pomagać. Myślę, że wiele osób zna to doświadczenie, kiedy wstając z fotela, siedząc długie godziny przy komputerze, w pracy, przy biurku, dotyka je ból. Ból może być spowodowany przez wiele czynników. Uszkodzenia tkanek, stany zapalne, choroby przewlekłe, stres, zaburzenia neurologiczne, napięcia mięśniowe, zmiany hormonalne, niewłaściwa postawa oraz wiele innych czynników, tak jak alergie, nietolerancje pokarmowe. I jak może pomóc SCIO? Przede wszystkim SCIO bierz, mierzy sygnały elektromagnetyczne. Następnie analizuje te sygnały, przeprowadza terapię oraz jest kompleksowe. To badanie jest kompleksowe. Skanuje, bada i przeprowadza nie tylko miejsca, które są zmienione chorobowo, ale też od razu analizuje całe ciało. I zamiast brać tabletki, które powodują wiele skutków ubocznych, prowadzą do uzależnienia, zapraszam na terapię i badanie SCIO, które wykorzystuje biorezonans i wykorzystuje biofeedback, żeby ta terapia była skuteczna. I już za chwilę przejdziemy do głównego panelu SCIO.
I tutaj widzimy, jak SCIO widzi kręgosłup. Od razu u klienta po przewrac-, po przeprowadzonej kalibracji i testu, teście widzimy tutaj na żółto zaznaczony punkcik, że tutaj mamy największy problem. Ale SCIO, ja tu raz włączę od razu, testuje i leczy przepływ energii w kręgosłupie szyjnym, w kręgosłupie lędźwiowym, piersiowym, w czaszce i po kolei bada wszystkie kręgi od C jeden do C siedem, od T jeden do T dwanaście, L jeden, L pięć i czaszkę. Wybiera odpowiednią do odpowiedzi płynącej z ciała odpowiednią częstotliwość od minimalnej do maksymalnej. W tej chwili widzimy, zaznaczona jest kropka przy częstotliwości normalnej. I po kolei sprawdza każdy krąg, krąg po kręgu, gdzie mamy problem. Są wysyłane częstotliwości, od razu otrzymujemy informację zwrotną. SCIO jest bezpieczne, ponieważ każda komórka naszego ciała ma odpowiednią częstotliwość. Częstotliwości zdrowe, kiedy nasz organizm jest w równowadze, to są zupełnie inne częstotliwości niż tam, gdzie mamy komórki, tkanki zmienione chorobowo. Mhm. I od razu mamy informację zwrotną. Stary uraz lub tkanka blizny potrzebuje więcej długoterminowej pracy. Otrzymuję od razu informację. Jest to stary uraz, informacja jest powtarzana. I od razu mamy, widzi, widzi, widzę, gdzie jest stan zapalny, gdzie została skorygowana, gdzie nie skorygowano zmian chorobowych, gdzie jest ucisk na nerwy, gdzie jest podwichnięcie. Czasami trudne, to znaczy, że to jest właśnie ten stary uraz, czyli mamy tutaj zaznaczony od razu kwadracik w kręgosłupie lędźwiowym i gdzie mamy degenerację. Czyli normalnie tą terapię bym powtórzyła, aż wszystkie kręgi zostałyby skorygowane. Czyli to jest jedna, jedna taka bardzo skuteczna terapia. Po przeprowadzeniu tej terapii od razu klient odczuwa ulgę, tam szczególnie, gdzie był ten ból długotrwały. Mogę uleczyć też ym, Emocje związane z poszczególnymi kręgami, tak zwane neuroemocje. Często boli nas kręgosłup, trudno nam wstać, czujemy ucisk, gdzie mamy jakiś ciężar na plecach. Od razu zobaczę, jakie emocje tutaj w tej chwili mam wyzerowane, bo jeszcze nic nie zostało sprawdzone, e, związane z poszczególnymi, z poszczególnymi kręgami. Jak widzimy, SCIO cały czas pracuje. Podczas gdy SCIO tutaj pracuje, mamy jeszcze dodatkowy program, który nazywa się Body Viewer, czyli ja mam, e, mogę przeglądać e, i zeskanować cały kręgosłup. I od razu tutaj widzę C jeden i reakcja, reaktywność jest tylko dwadzieścia pięć procent. Poprawia się, już jest dwadzieścia osiem, dwadzieścia siedem, czyli SCIO cały czas skanuje i powiedział mi, że mam tam tylko trzydzieści procent, czyli C jeden wymaga u tego klienta poprawy. Przychodzi do C dwa, od razu mi skanuje i też mi mówi, jaka jest reaktywność, czyli od razu widzę, e, który krąg wymaga uwagi. I tak przechodzi kręg po kręgu, skanuje i od razu przeprowadza terapię. Jest to bardzo skuteczne, czyli wykorzystuje dwa programy jednocześnie. Tam SCIO pracuje i tutaj w tym programie Body Viewer, czyli wgląd w nasze ciało, dodatkowy wgląd w nasze ciało, przeprowadzam również terapię równolegle. I tu widzimy, czyli neuroemok to nam mi pokazuje, gdzie są związane z emocje, z którym kręgiem i co wymaga leczenia, i od razu mam tutaj wykres emocji. Też to y, powtarzam tą terapię, aż otrzymam wszędzie informacje skorygowane, czyli te częstotliwości związane z konkretnymi emocjami, z konkretnymi kręgami zostają skorygowane. I mam jeszcze piękny panel. Myślę, że wiele osób zna terapię czaszkowo-krzyżową, jej skuteczność. Tutaj dokładnie to samo mogę przeprowadzić w SCIO. Włączam test i lecz wszystko i on po kolei e, testuje i dia- diagnozuje i od razu przeprowadza terapię czaszkowo-krzyżową dla naszego o, o, kręgosłupa. Tam, gdzie jest, y, nie ma problemów, od razu te elementy są na szaro. Tutaj mamy zator czaszkowy, potylica. Y, Już tamte im-, impulsy w kręgosłupie zostały pierwotnie przeprowadzone, więc tu mam zatarcz czaszkowy już wyszarzony, natomiast na przykład staw skroniowo-żuchwowy, e, dal-, wymaga dalszej terapii, więc wzięłabym tu test i lecz wszystko. Czyli to jest piękny dalszy panel. Tam w Body Viewerze cały czas trwa terapia. I co jeszcze pokażę jedną rzecz. Tutaj z tego wszystkiego wychodzę. Mogę przejść do biofeedbacku. Chcę pokazać jeszcze piękną terapię, która może być terapią nocną. Jeżeli mamy w pracy, siedzimy, jest nam trudno. Tutaj dodajemy terapię, która jest równolegle. I SCIO ma taką fajną funkcję redukcja stresu w kręgosłupie. Redukuje tutaj stres w kręgosłupie. To jest terapia nocna. Za chwilę mamy tutaj, zobaczymy reaktywność, jak on ma nasz kręgosłup. I ta terapia, widzimy, naprawiona osiemdziesiąt do siedemdziesięciu sześciu procent, bo klient zgłosił się z dużym bólem. Ta terapia może działać całą noc, aż reaktywność osiągnie maksymalną i wtedy program automatycznie się wyłącza. To na tyle chcę Wam dzisiaj pokazać. Jeżeli jesteś zainteresowany sesjami biofeedbacku i biorezonansu, dodam jeszcze, że równolegle w teście mogę sprawdzić, które patogeny, pasożyty, robaki, bakterie wpływają też na kondycję naszego kręgosłupa, naszych narządów wewnętrznych, tam gdzie klient zgłasza ból i dodatkowo leczyć te narządy. Tutaj skupiłam się na kręgosłupie. Powtórzę, że sesje SCIO ze SCIO mogą być przeprowadzone w gabinecie we Wrocławiu lub online, gdyż czas i miejsce w medycynie energetycznej jest tu i teraz. Jeżeli jesteś zainteresowany, zainteresowana, zapraszam na moją stronę w w w kropka medycyna kropka com. Tam w zakładce oferta możesz zarezerwować zabiegi. Dziękuję za wspólny czas i zapraszam do subskrypcji kanału. Serdecznie pozdrawiam i życzę dobrego dnia. Anna Radziszewska.